Dzień dobry Państwu. Dzisiaj komentarz na dziko. Czwartek, 24 dzień sierpnia. I zainspirował mnie pan trener z Lakeshore United, który powiedział jedną bardzo ważną rzecz. Dzisiaj dzieci nie potrafią walczyć o siebie, że bardzo często to my, rodzice, walczymy za nasze dzieci, a dzieci są po prostu lelum polelum. Dzieci nie potrafią radzić sobie z życiowymi sytuacjami, z sytuacjami porażki, potknięć. No chodzi po prostu o to, żeby budować w dziecku charakter, że jak ktoś na nie nakrzyczy niesłusznie, albo jak coś mu się nie uda, to żeby potrafiło o siebie zawalczyć, czyli podnieść się, iść dalej. Po prostu myślę, że w tej sytuacji tutaj, w jakiej się znajdujemy, no to drugie pokolenie nasze jest już o wiele mniej odporne. A przecież to jest najważniejsza rzecz, którą dzieciom musimy dać, czyli charakter, czyli coś takiego, żeby na przykład potrafiły właśnie zawalczyć o swoje, nie ulegały presji otoczenia, nie ulegały presji kolegów, potrafiły sobie poradzić z niesprawiedliwością na świecie, z czymś takim, że ktoś będzie ich niesprawiedliwie oceniał, krytykował, odsądzał czci i wiary, może nawet coś złego im robił, a mimo to one muszą walczyć o swoje przekonania, o prawdę, w którą wierzą. Myślę, że to jest najważniejsza rzecz w życiu, żeby każdy z nas w ten sposób potrafił się zachowywać. No i właśnie pan Mielec, trener, mi to uświadomił, że no, kiedyś było inaczej. Może to jest kwestia właśnie mniej komfortowych warunków. Może to jest kwestia tego, że w dawnych czasach jednak my od wczesnych lat dziecięcych byliśmy w grupie innych dzieci, że ktoś tam dostał w ten czy inny sposób pobity, czy może nie pobity, ale po prostu dostał jakiegoś kuksańca, czy musiał sobie z tą grupą jakoś radzić. Dzisiaj dzieci są samotne, dzieci są z swoimi smartfonami, ze swoimi tabletami i dlatego no, z tego miejsca, tutaj pięknych okoliczności przyrody i niepowtarzalnych, apeluję do Państwa, żebyśmy tworzyli takie oazy dobrego wychowania. I to mi przyszło do głowy, bo zrobiłem materiał, reportaż nie tak dawno O tych półkoloniach polskich, gdzie właśnie są polskie dzieci, małe polskie dzieci, gdzie są no, właśnie w pewnym sensie ćwiczone do dorosłości. Są tam oczywiście, jak to się ładnie dzisiaj mówi, kreatywne, ale też do WF, ale też jakieś tam tory przeszkód, na które pewnie później w życiu i tak będą pod różnymi postaciami natrafiać. Twórzmy te oazy w oparciu o harcerstwo, w oparciu o kościół, w oparciu o różnego rodzaju organizacje, zespoły folklorystyczne i tak dalej. Proszę Państwa, w dzisiejszym świecie to jest bardzo ważne dla naszych dzieci, żebyśmy właśnie no, potrafili dać im to najważniejsze, dać im umiejętność walki o siebie samych. Bo świat jest nadal konkurencyjny, świat się nie zmienił i my się w nim może trochę zmieniamy, ale no, to jest konieczne, żeby bronić własnych przekonań i walczyć o wartości, w które wierzymy. Tyle na dziś, bo zaczyna padać, więc muszę się jakoś tutaj zwijać. Do następnego razu, mówił Andrzej Kumor.